Opowiedział im też przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratu: bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydawało. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny. Nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło. Bo z obfitości serca mówią jego usta. Kochani, Słowo Boże jest żywe i osoba, za którą idziemy, to nie jest jakiś niewidomy przywódca. To jest Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel. Kiedy skupiamy się na Nim, na Jego łasce, to ta łaska powoduje, że nasze grzechy, które my czasami spostrzegamy jako drzazgi w czyimś oku, łaska usuwa je sama. Kiedy idziemy za Panem, On przemienia nasze serca i z naszego serca wychodzą dobre rzeczy. Nawet jeżeli nie jesteśmy jeszcze doskonali, to, dos- to łaska nas udoskonala i stajemy się dobrymi ludźmi, kiedy współpracujemy z łaską. Dlatego dzisiaj zachęcam Was do tego y, życia Słowem, Słowem Bożym, bo kiedy czytamy Słowo Boże, łaska oczyszcza nasze serca, usuwa nasze drzazgi i nie musimy się zajmować drzazgą wokół naszego brata, ponieważ zajmujemy się Jezusem. I tak jak mówi dzisiaj Słowo Boże, z dobrego drzewa będą dobre owoce, ze złego będą złe. Jeżeli skupię się na Jezusie, na moim Panu i Zbawicielu, to na pewno przyniosę dobre owoce w moim życiu. Dobrze wykonaną pracę, wychowane dzieci, posprzątany dom, ale też dobre relacje w pracy, dobre relacje w rodzinie.
Ponieważ dobry człowiek pracuje na tych wszystkich y, sferach, na tych wszystkich polach razem z Jezusem, nie sami. Duch Święty, kiedy przychodzi ze swoją łaską, to udoskonala i nasze słabości są możliwością dla Boga i Bóg przemienia nasze słabości w dobro, kiedy Mu poddajemy je. Dlatego nie bój się oddać swojej belki Panu Jezusowi, a On zrobi z tego piękne rzeczy.